Siemka, to ja, hahafilip, a to już jest już drugie losowanie do grania z widzami! A więc proszę, tutaj mamy, w notatniku mamy listę, prawda, i od jednego do siedmiu. I, yy, Sachan H D, Sticky Man, Henio Opole, jakiś Krystian jeden, Mega Junior, Kuba dwa tysiące dziesięć Able oraz X D V X Able. Yy, a więc tak. Yy, zaraz, zaraz, what the hell. Yy, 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 a. Yy, tak, mamy tutaj stronę random kropka org od jednego do siedmiu numerka. I trzy, dwa, jeden, generujemy! BOOM! Numer dwa. Sticky Man! Zgłoś się do mnie na P W, ponieważ właśnie wygrałeś granie z widzami. Brawo, gratuluję i życzę powodzenia w następnych losowaniach wszystkim. Brawo.